Dzień dobry, dzisiaj w trochę bardziej romantycznych okolicznościach. Przechodzimy od razu do dnia 9 i cytatu. Równie chorzy są ci, którzy się przejadają, jak i ci, którzy głodują. Nie jest mierną radością znać miarę. Nadmiar prędko siwieje, a umiar żyje dłużej. To jest cytat z kupca weneckiego Williama Shakespeare'a. Z jednej strony wiemy, że umiar naprawdę przynosi dużo korzyści, a znowu z drugiej strony gdzieś nasza taka ludzka natura chyba dąży do tego nadmiaru. Jeżeli jesteście ciekawi, skąd się bierze to, że mamy jednak coś w sobie takiego zakodowanego, że chcemy więcej i więcej, to nie jest tylko kwestia jakiejś chciwości i tym podobnych cech, ale też jest to gdzieś zapisane w nas tak biologicznie. Jeżeli chcecie więcej na ten temat poczytać, to polecam Wam przy okazji książkę Wyloguj swój mózg. Ja podlinkuję ten tytuł w opisie filmu i tam dobrze autor wskazuje na to, że kiedyś, jak zdobywano pożywienie, jakby dawno, dawno temu, mogło tak być, że jednego dnia było co jeść, a drugiego nie. I dlatego czasami po prostu osoby takie wiedziały, że muszą zjeść więcej, bo kto wie, co będzie dalej. I gdzieś w nas zostało coś takiego, ta niepewność i taka próba za wszelką cenę po prostu i zabezpieczenia się, ale też niejako przetrwania. I fajnie jest uświadomić sobie, że no jest teraz łatwiej przetrwać. Nie oszukujmy się. Żyjemy o wiele dłużej niż kiedyś. Nie ma już takich podziałów klasowych jak kiedyś. Zatem warto sobie to uświadomić, że my w tej chwili, obecnie w Polsce, obecnie żyjemy w bardzo dobrych czasach. Jak chodzi o rzeczy materialne i jakieś takie zasoby dóbr. Co nie oznacza, że one nakarmią gdzieś czy nasze człowieczeństwo, czy nasze takie prawdziwe, ważne pragnienia. Nie, może się okazać, że po prostu i tak, czy inaczej niektóre osoby, mając nawet bardzo dużo, i tak będą odczuwać jakąś pustkę. Dzisiaj chciałabym trochę też powiedzieć o czymś takim jak wystarczalizm. Ja sobie to tak roboczo sama nazwałam. Zastanówcie się w różnych aspektach życia, ale głównie w tych materialnych, czy macie tą taką swoją granicę, ten moment, kiedy macie takie poczucie, okej, tyle mi wystarczy, jakby nie potrzebuję więcej. To jest o tyle istotne, że szczególnie jak pracujemy, zarabiamy, to warto mieć gdzieś z tyłu głowy, jakby co jest też dla nas ważniejsze. Bo często jest tak, że w imię tego, żeby zarabiać więcej, bo tak się nam wydaje, że musimy więcej zarabiać na przykład w imię jakichś potrzeb. Ja nie mówię, że tak nie jest, ale czasami można zrezygnować z pewnych rzeczy Do których się przyzwyczaiłyśmy, że nie można zrezygnować. I to właśnie tyczy się chociażby takich rzeczy materialnych czy usług, z których korzystamy. Zatem zastanówcie się, gdzie jest to wasze takie wystarczy mi, już nie potrzebuję więcej. Bo oczywiście, że w relacjach międzyludzkich czy w takiej duchowości tutaj nie możemy mówić o wystarczalizmie, bo to jest coś, co można pogłębiać i pogłębiać i z korzyścią dla nas. Natomiast jak wszystkie wiemy, nie można kupować i kupować, dlatego że w pewnym momencie to nie przynosi żadnej korzyści. Dzisiaj zadanie trochę może dziwne. Wybaczcie, jeżeli one będą dziwnie się łączyły z tymi cytatami, ale jeżeli chodzi o wystarczalizm i ten umiar, dzisiaj proponuję, żebyś pozbyła się jednej lub dwóch sukienek, które nie są Ci już potrzebne. Może możesz je wystawić gdzieś na sprzedaż, albo wyrzucić, albo po prostu oddać komuś. Wierzę w to, że osoby, które zaczynają przygodę z minimalizmem, kobiety, mają naprawdę tych sukienek zazwyczaj za dużo. Jeżeli bywałaś na weselach, bywałaś na różnych eventach, to najprawdopodobniej trochę takich rzeczy się nagromadziło i możliwe, że jakieś rzeczy włożyłaś tylko raz. Zatem zastanów się, czy włożysz je ponownie, a może po prostu albo zacznij je ubierać, albo w końcu się ich pozbądź. Powodzenia i do zobaczenia jutro.